Istnieje takie powiedzenie, dosyć powszechnie uważane za oczywistość, że jest nam ktoś lub coś niezbędne jak czyste powietrze. Oczywistość ta polega na tym, że bez powietrza żyć się nie da. Z powietrzem zapylonym jakoś się żyje, tylko znacznie gorzej, a przede wszystkim krócej. Według Europejskiego Trybunału Obrachunkowego, czyli instytucji, która zajmuje się kontrolą wydatkowania unijnych pieniędzy, zanieczyszczenie powietrza na naszym kontynencie jest w ciągu roku przyczyną przedwczesnej śmierci około 400 tysięcy osób. Setki tysięcy ludzi choruje z tego powodu, a ich leczenie wyciąga co roku z europejskiego budżetu dziesiątki miliardów euro. W rankingu wspomnianego Trybunału Polska zajmuje obecnie 7. miejsce w Europie pod względem nasycenia powietrza różnego rodzaju substancjami szkodliwymi. W Polsce największe zanieczyszczenie powietrza występuje głównie na południu kraju, ale i tereny położone bliżej wybrzeża miewają z tym problemy. W związku z działalnością człowieka powietrze zatruwają głównie pył PM10, pył PM2,5, ozon, dwutlenek azotu, dwutlenek siarki, benzen i tlenek węgla. O tych szkodliwych substancjach będzie jeszcze mowa w tym programie. Ktoś może zapytać, a co nasz maleńki Słupsk ma do tego wielkiego świata? Przecież nasze miasto jakoś sobie radzi z czystym powietrzem, więc nas to nie dotyczy. Ano rzeczywiście radzi sobie, chociaż ciągle jeszcze zbyt wiele mieszkań i domów ogrzewanych jest tradycyjnymi kotłami na tak zwane paliwa stałe, koks, węgiel czy drewno oraz niestety także różnego rodzaju odpadami, w tym plastikami i płytami paździerzowymi ze starych mebli. W dzień może tego tak bardzo nie widać, ale po zmierzchu nad miasto wypełza dymny smog, czy raczej smog. Ciągle jeszcze panuje indywidualne przekonanie, że od mojego jednego kopciucha świat się nie zawali. Z tym, że w skali tego wielkiego świata tych moich jednych kopciuchów są setki milionów. Mówimy o skali globalnej dlatego, że i w naszym skromnym Słupsku jest ich jeszcze ponad 6 tysięcy. Dlatego tak ważna jest każda wymiana źródła ogrzewania z paliw stałych na bardziej przyjazne naszej planecie gaz czy fotowoltaikę. Dymiące kominy to tylko jeden z problemów ziemskiego ekosystemu. Ogromne zanieczyszczenie środowiska cywilizacyjnymi odpadami, wycinka lasów na niewyobrażalnie wielką skalę, zanieczyszczanie powietrza spalinami miliardów pojazdów i wiele, wiele jeszcze innych przyczyn składa się na to, że nasza błękitna planeta traci powoli swój szlachetny kolor. Dlatego wszyscy musimy o nią dbać. W końcu Ziemię mamy tylko jedną.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, drogie mieszkanki naszego pięknego miasta. Pięknego i bardzo czystego. Mówiąc o czystym mieście, mam na względzie fakt, że Ministerstwo Klimatu przyznało nam, naszemu miastu, certyfikat, który mówi o tym, że jesteśmy miastem o wyjątkowo czystym powietrzu. I o tym chcieliśmy dzisiaj powiedzieć, ponieważ rzeczywiście nasze usytuowanie, także geograficzne, sprawia, że mimo iż w wielu miastach Polski problemem jest bardzo poważny smog, my się z tym problemem w zdecydowanej większości roku nie spotykamy. Nie spotykamy się trochę dlatego, że po pierwsze wiatry wiejące z nadmorza przewiewają to zanieczyszczone jednak powietrze, ale także dlatego, że tak opracowujemy miejscowe plany zagospodarowania przestrzennego, że uwzględniamy tak zwany korytarz powietrzny, czyli usytuowujemy budynki mieszkalne tak, ażeby rzeczywiście zanieczyszczone powietrze było przewiewane z nad Słupska. Ale to usytuowanie geograficzne nie jest jedynym sposobem, który pozwoli nam na to, żeby czyste powietrze w Słupsku było zawsze, ponieważ doskonale wiemy, że to my, każdy z nas tak naprawdę to za to czyste powietrze jest odpowiedzialny. W związku z tym jako miasto od kilku lat wspieramy także naszych mieszkańców w pozyskiwaniu środków finansowych na to, żebyście to wy, Państwo, zmieniali system ogrzewania w swoim własnym domu. Dzisiaj jesteśmy tym miastem, które przystąpiło do programu ogólnopolskiego Czyste Powietrze i specjalnie dla Państwa dedykujemy stanowisko osoby, która popołudniami przyjmuje każdego, który chciałby skorzystać z informacji, jak pozyskiwać środki na wymianę systemu ogrzewania, bo ciągle największym problemem, który sprawia, że od czasu do czasu nad naszymi domami unosi się nieprzyjemny dym, wynika to ze starego systemu ogrzewania, które zmieniamy. O tym, jakie wsparcie miasto może otrzymać, mówi pani dyrektor Katarzyna Guzewska, a ja chciałam nam powiedzieć każdemu z nas o jednej wielkiej sprawie. Ważne jest to, co miasto robi dla mieszkańców, ale równie ważne jest to, co każdy z nas, mieszkaniec Słupska, może zrobić dla środowiska. I dlatego pragnę zaapelować do każdego z nas o to, żebyśmy dbali o to, co jest wartością naszego miasta, o zielony Słupsk. Bo projekt Zielony Słupsk jest realizowany przez nas od wielu lat. Państwo widzicie, to są kliny zieleni, które powstają, to są nowe nasadzenia.
Ale ta zieleń, która jest naszą wartością, powinna być także szczególnie wykorzystywana przez państwo. I chciałabym zaproponować, żebyśmy każdy z nas zastanowił się nad takimi 5 krokami, które pozwolą, że czyste powietrze w Słupsku będzie trwałą wartością. Jakie to są kroki? Proste. Pierwsze, warto się przesiąść z samochodu, nawet najbardziej wygodnego, na rower, albo jeszcze lepiej na swoje własne stopy. Wędrujmy i korzystajmy z roweru wtedy, kiedy będzie oczywiście ku temu stosowna okazja. Korzystajmy z bardzo dobrego transportu publicznego, a jesteśmy w przededniu być może zakupu autobusów elektrycznych, bo o takie środki dodatkowe, żeby mieć autobusy elektryczne, zabiegamy. Na pewno warto w momencie budowania zaopatrzyć się w dobry piec, taki, który będzie chronił nas przed zanieczyszczeniami. Na pewno każdy z nas może zatroszczyć się o zieleń, chociażby prosto przez szanowanie tej zieleni wokół nas, ale także zaopatrzyć się w zieleń w swoim własnym mieszkaniu. Tej zieleni nigdy nie za wiele, a ja tylko przypomnę, że najbardziej przyjazne czystemu powietrzu to są paprocie w domach proste w utrzymaniu. To są bluszcze, to są figowce, filodendrony i warto takie zielone ogródki w swoim własnym mieszkaniu, na balkonie czy na ogródku przydomowym mieć. I wreszcie piąty krok, codzienny, prosty, to jest segregowanie śmieci. Naprawdę, jeżeli każdy z nas będzie przestrzegał tych 5 kroków i je wykorzystywał w swoim codziennym życiu, to miasto Słupsk ma perspektywę bycia bardzo długo albo zawsze zielonym miastem. Serdecznie apeluję do nas. Zielone powietrze i czyste powietrze w Słupsku nie jest nam dane raz na zawsze. Naszym obowiązkiem jest to, ażeby je wykorzystywać dla siebie samych, dla naszych pokoleń. Miasto Słupsk, miasto wielkiej, bogatej tradycji zielonego miasta, jest otwarte na każdą inicjatywę i każdą taką inicjatywę zazieleniania będziemy wspierali. Apeluję, chrońmy czyste powietrze w Słupsku i zazieleniajmy nasze otoczenie. Pozdrawiam serdecznie.
Jesteśmy dzisiaj świadkami zmian klimatycznych. Wszyscy widzimy, jakie zmiany zachodzą i te nawet blisko nas. Dzisiaj mamy powiedzieć o jakości powietrza w naszym mieście i dotyczy nas zjawisko niskiej emisji. Cóż jest to takiego ta niska emisja? A więc rozumiemy to dosłownie tak, jak mówimy, czyli zanieczyszczenia, które kumulują się bardzo nisko w atmosferze i to powietrze, którym oddychamy. I dlatego jakość tego powietrza jest dla nas bardzo ważna.
Starajmy się robić wszystko, aby jakość powietrza w Słupsku była dobra, a ona faktycznie jest dobra. Potwierdził to certyfikat Ministerstwa Klimatu i Środowiska i w badaniu Miasto z Klimatem pod tytułem Lider w kategorii miasto otrzymało wyróżnienie za jakość powietrza. W wyniku tego badania okazało się, że w ostatnich 2 latach miasto polepszyło swoje powietrze o 50%. Wzięto pod uwagę wyniki zanieczyszczeń takich jak pył PM2,5, PM10 oraz zawartość benzoalfapirenu. Jeżeli mówimy tutaj o pyłach PM2,5 i PM10, są to bardzo groźne dla nas składniki zanieczyszczenia powietrza. I skąd one się biorą? Bo chyba należy powiedzieć tutaj o głównych źródłach zanieczyszczenia powietrza w mieście. A więc jest to głównie spalanie węgla niskiej jakości, spalanie opałów niskiej jakości w naszych piecach, kotłach, ale także zdarzają się przypadki, kiedy spalane są substancje niedozwolone, czyli odpady. I to jest najgorsze, co może być. I to właśnie spalanie odpadów, czy też właśnie niskiej jakości paliwa w naszych piecach odpowiada za stan powietrza w głównej mierze. Bo oczywiście wpływ ma także transport, czyli komunikacja, zanieczyszczenia pochodzące ze spalin samochodowych, ale także choćby i latem zapylenie zwykłe powietrza, które może unosić się również podczas zamiatania ulic. A więc co robimy tak naprawdę? Likwidujemy źródła niskiej emisji, czyli nasze paleniska, nasze piece, nasze kotły. Od lat już bodajże 15 czy 16 miasto Słupsk wspiera mieszkańców w wymianie piecy. Słyszymy w Polsce, że wszystkie miasta przystępują do tego typu programów od roku, od dwóch. My robimy to już od bardzo dawna i tak naprawdę ta kilkunastoletnia praca dzisiaj ma swoje efekty w postaci właśnie dobrej jakości czystego powietrza, dobrej jakości powietrza w mieście. Zachęcamy mieszkańców, tak jak mówię, do składania wniosków, jeżeli chodzi o wsparcie finansowe. Jest to jedno z możliwości, bo Państwo zapewne wiecie, że program rządowy Czyste Powietrze również tutaj można uzyskać dofinansowanie. Natomiast u nas z budżetu miasta można uzyskać także wsparcie, do czego zachęcamy. Jest możliwość otrzymania takiego realnego wsparcia finansowego w postaci dotacji. Jest to 50% poniesionych kosztów i w przypadku zlikwidowania pieca i podłączenia się do miejskiej sieci ciepłowniczej lub też zainstalowania pompy ciepła czy też paneli fotowoltaicznych jest to do 50% poniesionych kosztów, nie więcej niż 5000 zł.
A w przypadku podłączenia się do gazu lub też instalacji elektrycznej bądź też olejowej jest to także do 50% poniesionych kosztów, lecz nie więcej niż 3000 zł. Na marginesie mogę powiedzieć, że rok ubiegły był rokiem bardzo dobrym. Wszyscy wnioskodawcy, którzy złożyli do nas tak chęć o takie wsparcie finansowe, otrzymali takie dofinansowanie, a co najważniejsze, zlikwidowali swoje piece, swoje kotły czy też kotłownie. W ubiegłym roku zlikwidowaliśmy 143 źródła niskiej emisji. W mojej ocenie jest to bardzo dobry rok i zainteresowanie mieszkańców jest coraz większe, co bardzo cieszy, bo chyba jesteśmy coraz bardziej wrażliwi na to, aby oddychać powietrzem dobrym w mieście. A właśnie te piece nasze, te kopcące kominy są głównym źródłem tych bardzo szkodliwych zanieczyszczeń. Także zachęcam Państwa, będziemy wspierać, będziemy ten program nasz przedłużać, ile będzie można, tak aby wszyscy, którzy potrzebują tego wsparcia finansowego, będą mogli je otrzymać. Mam nadzieję, że wiemy, ile tych kotłów mamy w mieście, chociaż jest to zadanie bardzo trudne, dlatego że zarówno nieruchomości prywatne, jak i jednorodzinne są dosyć trudne do zinwentaryzowania, ale możemy oszacować pewne dane na podstawie ilości takich kotłów w zasobach komunalnych i pewne rzeczy do siebie dodać i szacujemy, że mamy ich w mieście około 6000. Nie jest to mało, ale widzimy z roku na rok zdecydowanie postęp, bo nie wszyscy przecież, którzy likwidują swoje piece, występują do nas o dofinansowanie czy też o wsparcie. Całe budynki są podłączane do miejskiej sieci, więc mieszkańcy, właściciele, zarządcy mają tą świadomość i widzimy naprawdę zdecydowanie postęp w stosunku do jeszcze choćby sytuacji sprzed kilku lat, kiedy było to powiedzmy mniej istotne dla niektórych, czy też wręcz obojętne. Dzisiaj naprawdę zależy nam, naszym mieszkańcom na tym, aby likwidować piece, starają się o takie wsparcie. Zachęcamy naszych wszystkich mieszkańców do tego, aby korzystali z komunikacji miejskiej, do tego, aby jak najmniej korzystać z indywidualnej komunikacji samochodowej, czyli z naszych samochodów. Także aby w sezonie dobrym, nie takim jak jest dzisiaj, ale mam na myśli wiosnę, lato, jesień, korzystać z komunikacji rowerowej. My bardzo wiele poświęcamy czasu na edukację ekologiczną i każdorazowo wspieramy ten transport rowerowy, fundując nawet nagrody w naszych ekologicznych konkursach, nawet rowery, hulajnogi, pokazując, jak ważne jest to, aby mieszkańcy korzystali właśnie z tego typu transportu. Wiele się też mówi o tak zwanej elektromobilności. To takie modne dzisiaj słowo, ale myślę, że jest też bardzo ważne. Miasto posiada uchwalony dokument w zakresie właśnie elektromobilności i ma to też bardzo istotny wpływ na jakość powietrza w mieście.
Poruszanie się samochodami elektrycznymi dzisiaj stanowi bardzo nikły procent, ale mamy nadzieję, że także nasi mieszkańcy zechcą korzystać z tego środka transportu. Nie obawiajmy się także o sposób ładowania, dlatego że miasto przystąpiło również do projektu z naszą Energą i jesteśmy na finalnym etapie, na końcowym etapie zawierania umowy i po to, aby na Placu Zwycięstwa u nas powstała taka stacja ładowania pojazdów elektrycznych. Jedną już posiadamy w mieście przy naszym aquaparku, przy Trzech Falach. Także będzie gdzie ładować te pojazdy. Również nasi przedsiębiorcy dosyć spontanicznie odpowiedzieli na nasz apel i chętnie chcą włączać się w tego typu projekty i na swoich terenach również budować stacje ładowania pojazdów. Także myślę sobie, że nie będzie to problem, jeżeli pojazdem elektrycznym poruszać się po mieście i za każdym razem móc naładować ten pojazd, a w tym czasie choćby zrobić zakupy. A więc zdecydowanie pojazdy elektryczne, rowery, hulajnogi, ale także bardzo ważnym elementem mającym wpływ na jakość powietrza są nasze autobusy. I z dumą muszę powiedzieć, że miasto przystąpiło do projektu w tym roku i będzie pozyskiwało środki na zakup elektrycznych autobusów w mieście. Nasza miejska spółka MZK zajmuje się tym projektem i mamy nadzieję, że w drugiej połowie roku już zobaczymy na ulicach naszego miasta autobusy elektryczne. Mamy zamiar ich zakupić 9 i zdecydowanie też będzie miało to wpływ na powietrze w mieście. Myślę, że nasza świadomość wzrasta, zdecydowanie wzrasta, ale faktycznie jest tak, że nieraz jest tak, że pojedyncze przypadki burzą wszystko, czyli możemy zlikwidować 1000, 2000, 3000 kotłów, a 3 powodują nam takie zanieczyszczenie w mieście, że faktycznie no ma to ogromne znaczenie. Także każdy piec jest dla nas ważny. Likwidacja każdego jednego pieca jest bardzo istotna i zależy nam na tym, żeby tak naprawdę do wszystkich dotarła taka informacja, że paląc nieodpowiednim opałem, czy też w nieodpowiedni sposób powodując rozpalanie swojego pieca, mamy wpływ na zdrowie i życie wszystkich mieszkańców naszego miasta. Dlatego, że to, co wydobywa się z tych kominów wtedy, no, tak czy siak dociera do naszych płuc i tym właśnie oddychamy. A z kominów Wydobywają się naprawdę bardzo trujące, rakotwórcze, kancerogenne, mutagenne związki, które tak naprawdę po wielu latach wywołują negatywne skutki w naszym zdrowiu, a chyba tego nie chcemy. Wszyscy oddychamy tym powietrzem i to nie jest też tak, że jakość powietrza w mieście dotyczy tylko naszych mieszkańców, dlatego że wiemy, jesteśmy otoczeni miejscowościami wiejskimi i tam też oczywiście istotny nacisk jest kładziony na to, aby likwidować piece, ale też mamy świadomość, że przecież powietrze granic nie zna i te trujące, szkodliwe substancje docierają do nas także spoza granic miasta, więc ta edukacja musi być na szeroką skalę prowadzona, tak aby do mieszkańców dotarła ta informacja. Myślę sobie, że coraz więcej osób wie o tym i ma świadomość, jak to jest szkodliwe i nie chce w swoim mieście i w swoim otoczeniu tego typu zanieczyszczeń. Choćby nawet taka międzysąsiedzka edukacja jest też bardzo ważna, bo być może ktoś nie chce słuchać nas, ktoś nie chce słuchać Straży Miejskiej, ale może nawet sąsiad mógłby powiedzieć: słuchaj sąsiad, czemu ty mnie trujesz?
Powietrze w Słupsku badane jest przez stacje do tego uprawnione, czyli certyfikowane. Najbardziej szkodliwe pyły występują w dwóch wariantach. Tak zwany PM10, czyli o wielkości cząsteczek powyżej 10 mikromilimetrów na metr sześcienny i pyły PM2,5 o cząsteczkach poniżej 2,5 mikrometra na metr sześcienny, jak również benzoalfapireny. Wyniki wyświetlane są na naszej tablicy, która została zainstalowana na Placu Zwycięstwa przy ratuszu, a czujniki rozmieszczone są na terenie miasta w różnych miejscach. Mamy 5 czujników w mieście, które mierzą na bieżąco jakość powietrza. Ich lokalizacja została wybrana ze zróżnicowaniem położenia topograficznego i wysoko na ulicy Hubalczyków, Madalińskiego i średnio, jak na ulicy Szczecińskiej, i w obniżeniach terenowych, jak na ulicy Starzyńskiego. Neutralne położenie to ulica Leszczyńskiego. Wyniki co 3 minuty wyświetlane są na tablicy świetlnej przy ratuszu, ale także na stronie internetowej miasta w zakładce Powietrze. Normy jakości powietrza klasyfikowane są następująco. PM10, średniodobowa polska norma wynosi 50 mikrogramów na metr sześcienny, a stężenie średnioroczne 40 mikrogramów. W Słupsku odnotowujemy maksymalnie, ale tylko chwilowe stężenie powyżej 20 mikrogramów na metr sześcienny. W roku 2020 w Słupsku średnioroczne stężenie tego pyłu sięgało 15 mikrogramów na metr sześcienny. Stężenie pyłu zawieszonego PM2,5 przy europejskiej normie 25 mikrogramów na metr sześcienny dla stężenia średniorocznego w Słupsku osiąga przeciętnie 11 mikrogramów na metr sześcienny. Zdecydowanie wszystkie wyniki jakościowe w naszym mieście plasują się poniżej europejskich norm jakości. Powietrze jest tutaj po prostu dobre. Nie psujmy tego stanu rzeczy.